Dzień dwudziesty trzeci. Służyć każdemu z radością to owoc pragnienia pokory. Pokora zawiera w sobie wszelkie owoce życia duchowego. Jest ona fundamentem wszystkich cnót. Jednym z najpiękniejszych owoców jest radość służby. Dla wielu osób służba jest czymś negatywnym, jakimś złem koniecznym, które trzeba unikać, jak tylko się da. Takie spojrzenie na służbę staje się tragedią człowieka niedojrzałego, człowieka bez miłości, bez pokory. Ale co robić, aby służyć z radością? Trzeba wejść do wody, aby nauczyć się pływać. Trzeba wytrwać w pierwszych trudnościach, aby nauczyć się grać na instrumencie. Każdy, kto zaczyna trenować nową dyscyplinę sportową, ma na początku trudności. Dopiero potem można przeżyć satysfakcję i radosne momenty sukcesu. Twardy, czarny chleb trzeba długo gryźć, zanim zaczyna smakować. Podobnie jest z radością służby. Aby doświadczyć tego szczęścia, trzeba dać serce i wierzyć, że nie służymy sami, ale sam Chrystus służy w nas, a my służymy Jemu w drugim człowieku. Szczególnie w tym, który cierpi. Radość służby jako owoc pokory bierze udział w radości zmartwychwstania. Najpierw trzeba stracić Jezusa na Golgocie, aby przyjąć Go z powrotem jako zmartwychwstałego, może właśnie wtedy, gdy najmniej tego oczekujemy. Nadprzyrodzoną radość i pokornej służbie otrzymuje nie ten, kto służy tylko pod pewnymi warunkami, kto wyklucza pewne osoby, kto ogranicza się w służbie do własnej rodziny, przyjaciół lub interesów. Chrześcijańska służba jest uniwersalna, ponieważ Chrystus przelał własną krew za wszystkich. Kto przelewa własną krew razem z krwią Chrystusa, kto pragnie służyć, kto pragnie naprawdę kochać i nie szuka tylko własnej satysfakcji, doświadczy nieoczekiwanej bliskości Boga.
Pytania na pogłębienie. Czy służę tylko po to, aby wypełnić obowiązki, czy też sercem? Czy w służbie szukam głównie własnego spełnienia, czy też przede wszystkim dobra innych? Czy służę razem z Chrystusem? Czy służę Chrystusowi w bliźnim?